Witam serdecznie, z tej strony Arek Kisman. W dzisiejszym nagraniu pomówimy sobie o tym, jakie są różnice pomiędzy Bitcoinem a Ethereum, czyli dwoma największymi kryptowalutami na świecie. Jeżeli interesuje Cię temat kryptowalut, to polub to wideo oraz subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Zaczynajmy! Zacznijmy od Bitcoina, pierwszej i najbardziej znanej kryptowaluty na świecie. Bitcoin został stworzony w dwa tysiące ósmym roku przez anonimową osobę lub grupę osób pod pseudonimem Satoshi Nakamoto. Celem Bitcoina była próba stworzenia zdecentralizowanej waluty cyfrowej, która mogłaby funkcjonować bez potrzeby zaufanej strony trzeciej, takiej jak bank czy rząd. W skrócie, Bitcoin działa na technologii blockchain, która jest rodzajem rozproszonego publicznego rejestru, w którym są zapisywane wszystkie transakcje. Główną zaletą Bitcoina jest jego niezawodność i bezpieczeństwo. Dzięki kryptografii transakcje są niezmiennicze i nie można ich podważyć. Z drugiej strony mamy Ethereum. Ethereum zostało stworzone przez Vitalika Buterina i uruchomione w dwa tysiące piętnastym roku. Podobnie jak Bitcoin, Ethereum opiera się na technologii blockchain, ale z kluczowym dodatkiem – inteligentnymi kontraktami. Inteligentne kontrakty to programy, które automatycznie wykonują transakcje, gdy są spełnione określone warunki. To otwiera drzwi do wielu zastosowań, od zdecentralizowanych aplikacji D Apps po zdecentralizowane finanse DeFi, co czyni Ethereum bardziej uniwersalnym i elastycznym niż Bitcoin. Bitcoin został stworzony z myślą o byciu cyfrowym złotem, zdecentralizowanym środkiem wymiany i magazynem wartości. Z drugiej strony Ethereum zostało zaprojektowane, aby umożliwić tworzenie złożonych aplikacji zdecentralizowanych za pomocą inteligentnych kontraktów. Teraz, kiedy już wiemy, czym są Bitcoin i Ethereum, pora zrozumieć, jak różnią się pod względem technologii i zastosowania. Pierwszą różnicą, którą warto zauważyć, jest sposób, w jaki obie sieci wykorzystują technologię blockchain. W obu przypadkach blockchain służy jako publiczny rejestr transakcji, ale w przypadku Ethereum blockchain jest używany do przechowywania informacji o stanie inteligentnych kontraktów. To oznacza, że Ethereum może przechowywać i wykonywać programy, a nie tylko rejestrować transakcje, jak to jest w przypadku Bitcoina. Różnice te prowadzą do różnic w zastosowaniach.
Bitcoin jest głównie używany jako środek wymiany lub magazyn wartości. Jest to cyfrowa waluta, która pozwala na bezpieczne i nieodwracalne transakcje. Ethereum z drugiej strony służy jako platforma do tworzenia zdecentralizowanych aplikacji. Dzięki inteligentnym kontraktom Ethereum może obsługiwać wiele różnych zastosowań, od gier i rynków prognozowania po zdecentralizowane giełdy i platformy finansowe. Kolejną kluczową różnicą jest to, jak obie sieci obsługują konsensus. Bitcoin korzysta z systemu Proof of Work, w którym górnicy używają dużej mocy obliczeniowej, aby rozwiązać skomplikowane problemy matematyczne i, doda- i dodać nowe bloki do sieci. Z drugiej strony Ethereum przeszło już na system Proof of Stake, w którym osoby, które posiadają Ether, mogą blokować swoje monety jako zakład, co daje im prawo do tworzenia nowych bloków. Zarówno Bitcoin, jak i Ethereum wykorzystują technologię blockchain, ale na różne sposoby i do różnych celów. Bitcoin koncentruje się na byciu bezpiecznym i niezawodnym środkiem wymiany, podczas gdy Ethereum skupia się na umożliwieniu tworzenia i wykonywania złożonych, zdecentralizowanych aplikacji. Gdy już teraz wiemy więcej o technologicznych różnicach między Bitcoinem a Ethereum, to omówmy sobie ekonomię obu tokenów. Zacznijmy od podaży. Bitcoin ma stałą podaż wynoszącą dwadzieścia jeden milionów monet, co oznacza, że nigdy nie zostanie wyprodukowanych więcej bitcoinów. Jest to fundamentalna cecha bitcoina, która przypomina złoto w rzeczywistym świecie. Złoto jest rzadkie i trudne do wydobycia, a jego ilość jest ograniczona, podobnie jak bitcoin. Zasada ta ma na celu ochronę bitcoina przed inflacją i utrzymanie jego wartości w długim okresie. W przypadku Ethereum sytuacja jest nieco inna. Ethereum nie ma stałego limitu podaży, co oznacza, że nowe monety Ether mogą być stale tworzone. Ale zanim krzykniesz inflacja, warto zauważyć, że Ethereum ma mechanizm, który kontroluje tempo, w którym nowo tworzone monety, który kontroluje tempo, w którym nowe monety są tworzone, co pomaga zminimalizować wpływ inflacji. Ponadto wersja Ethereum dwa zero wprowadziła mechanizm spalania Etheru, co znaczy, że część Etherów używanych do opłat transakcyjnych zostanie i będzie teraz spalana, czyli usuwa-, usuwana z obiegu. Może to dodatkowo pomóc w kontrolowaniu podaży. Różnią się też sposoby generowania nowych monet. Bitcoin używa procesu zwanego górnictwem, który polega na zwi-, rozwiązywaniu skomplikowanych problemów matematycznych za pomocą mocy obliczeniowej komputera.
Górnicy, którzy dodają nowy blok do łańcucha bloków, są nagradzani nowymi bitcoinami. Jest to system zwany Proof of Work. Ethereum natomiast jest już po migracji na system Proof of Stake, który zamiast polegać na mocy obliczeniowej, opiera się na ilości eteru, którą użytkownik jest gotowy postawić jako gwarancję uczciwego działania. Oczywiście różnice w ekonomii obu tokenów wpływają na ich cenę. Cena bitcoina jest mocno zależna od popytu i podaży na rynku, podczas gdy na cenę eteru dodatkowo wpływ mają opłaty za transakcje w sieci Ethereum. W praktyce oznacza to, że kiedy więcej osób i firm korzysta z sieci Ethereum, cena eteru może wzrosnąć. Warto zauważyć, że Bitcoin i Ethereum różnią się również pod względem swojej roli w ekosystemie kryptowalut. Bitcoin jest często widziany jako cyfrowe złoto, czyli bezpieczny magazyn wartości, który może służyć jako ochrona przed inflacją i niestabilnością finansową. Z drugiej strony Ethereum jest często widziane jako fundament dla zdecentralizowanych aplikacji i finansów. A jaki potencjał inwestycyjny ma Bitcoin i Ethereum? Zacznijmy od Bitcoina. Jest to najstarsza i najbardziej uznana kryptowaluta na świecie. Wielu ludzi inwestuje w bitcoiny jako formę cyfrowego złota, bezpiecznej przestrzeni, która może pomóc uchronić ludziom kapitał w czasie niepewności gospodarczej. Jego wartość wynika przede wszystkim z jego rzadkości, ograniczonej podaży, decentralizacji i bezpieczeństwa. Bitcoin ma już ugruntowaną pozycję na rynku kryptowalut, co jest ważnym czynnikiem do rozważenia dla inwestorów. Ethereum natomiast jest postrzegane jako platforma do tworzenia zdecentralizowanych aplikacji i usług finansowych. Jego wartość wynika z jego zdolności do wykonania inteligentnych kontraktów, które umożliwiają tworzenie złożonych aplikacji na blockchainie. Wiele z nowoczesnych projektów kryptowalut jest zbudowana właśnie na Ethereum, co przyciąga inwestorów, którzy widzą potencjał w tych aplikacjach. Co to oznacza dla potencjalnego inwestora? No cóż, zarówno Bitcoin, jak i Ethereum mają swoje unikalne atuty i są cennymi dodatkami do zróżnicowanego portfela. Bitcoin może być dobrym wyborem dla tych, którzy szukają stabilnej wartości i ochrony kapitału przed inflacją. Z drugiej strony Ethereum może przyciągać inwestorów zainteresowanych dynamicznym rozwojem, technologiami blockchain i potencjałem zdecentralizowanych aplikacji. Ważne jest jednak, aby zauważyć, że inwestycje w kryptowaluty są związane z ryzykiem i mogą prowadzić do utraty kapitału. Zawsze powinniście zrobić swoje badania i rozważyć swoje osobiste okoliczności finansowe przed podejmowaniem decyzji o inwestowaniu.
Dziś to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Oczywiście nie zapomnij polubić to wideo oraz subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami wideo. Pozdrawiam.